Czy wiecie, jak wielu obcokrajowców mieszka w Poznaniu?
Do you know what it feels like to live far away from home?
Czy pamiętacie o polskiej tradycji pozostawienia jednego pustego nakrycia przy wigilijnym stole?
Ja pamiętam, kiedy pierwszy raz przyjechałem do Polski, były święta. Na dworze było bardzo zimno, ale za to w domu czekało mnie ciepłe przyjęcie.
I'm very lucky because I've met a lot of nice people here in Poznan. Now Christmas is coming and everyone's going home, and I have to stay here.
Poznan Hub chcemy, żeby Harlin i inni obcokrajowcy mieli szansę na piękne święta. Takie, jakie ja miałem po przylocie do Polski.
Dołączmy do inicjatywy Poznań Hub i zaprośmy obcokrajowca na Wigilię do naszego domu.
Dlatego potrzebujemy waszej pomocy, poznaniacy.
Czekają na nas. Ja zamierzam to zrobić. A wy?